Witam, w tym filmie pokażę, jak uruchomić na komputerze Linuxa bez potrzeby instalowania. Co? Potrzebny nam będzie pendrive, potrzebny nam będzie taki programik o Rufus. Ten, ja go mam wrzuconego na swojego chomika, ale każdy może sobie pobrać skąd chce. I Linux. Ja używam tego, to wpisujemy Linux download i tam się wyświetla strona. Pobieramy sobie Linuxa. Ja tego pobieram, bo najmniej, już mam pobranego, bo najmniej zajmuje miejsca, najmniej obciąża. I teraz tak, jak ja mam już pobrane to wszystko, to teraz sobie, gdzie to mam zaraz już? Ja mam, nie tutaj, na tym dysku. Odpalam sobie Rufusa. Gdzie on jest? Tutaj jest Rufusa, sobie odpalam. Oj, nie to, nie to, nie to. Gdzie tu mamy? Gdzie mam go? Rufus, tu jest Linux, tu jest, o, tu mam Rufusa. Uruchamiam sobie Rufusa. Pendrive'a wkładam do czytnika. I teraz tak, tutaj sobie, tu nic nie zmieniam. Tutaj już pokazuję naszego pendrive'a. Rufus znalazł sobie, także ja tu nic nie zmieniam, jakby nie znalazł to. My musimy pokazać nasz pendrive i tutaj wybieramy, pokazujemy naszego Linuxa. Obraz ISO pobrany Linuxa. O, tu mam, ja mam tego. OK, otwórz. I klikamy start. Tu potwierdzamy. OK. Wszystkie dane, coś tam, coś tam. OK. No i tak. I tu już sobie Rufus robi nam pendrive'a. Poczekamy, aż skończy. Dosyć szybko to robię, to potrwa tam 2 minuty i myślę, będzie gotowy. Zależy też od pendrive'a, ja mam jakiegoś wolnego, małego. No, Rufus już skończył swoją ten, tu wyświetliło gotowy, więc zamykamy program. Ja w tym laptopie mam dwa systemy, na stałe Linuxa i Windowsa, więc resztę pokażę na innym laptopie, gdzie jest tylko Windows. W tym laptopie mam tylko Windowsa, więc pokażę dalej na tym. No to co, trzeba wyłączyć i musimy wejść do BIOSu.
Do BIOSu, no to zależy od komputera, różnie można wejść. Na przykład w tym Lenovo, co tu leży pod spodem, to mam taki, nie wiem, czy będzie widać, taki tu jest, gdzie on jest? Tu jest gdzieś taki mały guziczek, trzeba go nacisnąć jakimś długopisem czy czymś, ale różnie to bywa w różnych laptopach. W niektórym trzeba Del przytrzymać, w niektórych Escape. Teraz w moim tym uruchamiam go i wchodzę do BIOSu. A u mnie to nawet na dole pisze, żeby przejść do BIOSu. To tam, nie wiem, nie było widać chyba, to u mnie akurat wciska się F2. Wchodzimy teraz do zakładki strzałkami tutaj lewo, prawo, boot. Teraz chodzę na dół. O, tu mi pamięta, bo było przed chwilą. Tutaj Enter i zmieniam na Disable. I teraz F10 to zapisz i wyjdź. Oczywiście pendrive'a mam z tym Linuxem włączony. Jest, Enter, potwierdzamy. Komputer się resetuje i się włącza. Powinno wyskoczyć nam teraz o tak, czy chcemy start Linux, ten, klikamy Enter. I nam się powoli będzie włączał, tu będą leciała cała lista, jakiś on sobie Linux sprawdza komputer. To zaraz powinna cała lista jakichś tam podzespołów tu się wyświetlać. Nie zdążyłem nagrać, bo ta cała lista mi przeleciała, ale o, widać tutaj znaczek, nie wiem, czy to telefon wychwyci. Nie wychwyci, to jest logo Linuxa i powoli się uruchamia komputer. No i Linux się powoli uruchamia, na dole są już widać ikonki, tu się pojawiają, o, jest logo Linuxa. No wiadomo, trzeba chwilę dać mu, niech sobie sczyta wszystkie podzespoły, ale nam już Linux działa. Działa to z pendrive'a i tak jak gdzieś na innym filmie pokazywałem, jakbyśmy chcieli sprawdzić, odczytać sobie CID z karty, to wchodzimy w akcesoria, w Discuss i tutaj będzie, jak będziemy mieli kartę włożoną, tu nam wyświetli się, że karta SD. Ja tutaj akurat może wezmę na coś innego, najadę i akurat tutaj nie pokażę. A i tu jest numer serial, to wtedy będzie z karty pamięci tej, będzie załóżmy 5X i tam będzie numer CID. Także tu sobie odczytamy numer CID karty. Ja tutaj nic nie będę teraz wyłączę. Wyłącz, tutaj jest wyłącz.
I wyłączamy. No i na zakończenie też on sobie coś tam sprawdza i trzeba kliknąć <clears throat> Enter, żeby się wyłączył. Wyłączył się, wyjmuję sobie pendrive'a. Włączam go jeszcze raz. Niech się włączy. O, źle wziąłem. Dobra. Niech się włączy. I czasami jest, że od razu się sam włączy, a czasami wejdzie, o, tak jak teraz w BIOS, muszę wejść z powrotem boot menu i tu wziąć to, co było wcześniej, z powrotem na dysk. Enter. F10, zapisz i wyjdź, Enter. Się resetuje i teraz nam się włączy Windows ten, co mieliśmy. I komputer już mi się włączył, z powrotem mam swojego Windowsa. Linux na pendrive jest tutaj. BIOSy w różnych komputerach może troszeczkę się różnić. Ja to robię dla swoich potrzeb, a ktoś coś tam sobie schrzani, to proszę nie mieć do mnie pretensji. Każdy robi na własną odpowiedzialność. Ja pokazałem, jak ja robię na swoim sprzęcie. Ale dzięki temu możemy sobie łatwo zainstalować Linuxa, pobawić się nim, znaczy zainstalować bez instalacji, z pendrive'a sobie pobawić się nim, wyjąć później pendrive'a i możemy z powrotem dalej na Windowsie, jak ktoś chce.